Projekt Fundacji Kuźnia Sztuki pod nazwą Wokół drzewa powstał z myślą o uczniach szkoły podstawowej w Międzybrodziu Bialskim.
Naszym celem było wzmocnienie wrażliwości ekologicznej, podkreślenie roli drzew w ekosystemie oraz symbiozy pomiędzy drzewami a ptakami i zwierzętami leśnymi.
Chcieliśmy także przyciągnąć dzieci, które po długim okresie zdalnej nauki mają niedosyt kontaktu z rówieśnikami. Korzystając z efektów dwóch poprzednich projektów Drzewo Życia i Żywiec Waste Zero Waste, zaplanowaliśmy cztery typy warsztatów.
Na warsztacie ekologicznym dzieci wykonały mini ogrody w słoikach, domki dla owadów, makramowe osłonki na doniczki. Warsztaty karaoke dały możliwość zaśpiewania piosenek mówiących o przyrodzie, roślinach, lesie i ptakach.
Warsztaty ceramiczne oferowały malowanie wypalonych figurek ptaków i leśnych zwierząt. Uczestnicy lepili także z gliny różnego rodzaju naczynia. Uczniowie mieli również za zadanie uszycie kolorowych, trójwymiarowych ptaków, które ozdobiły dwumetrowy model drzewa wykonany z gałęzi i masy papierowej.
Instalacja ta zostanie w szkole jako pamiątka po projekcie.
Drzewo to ma charakter symboliczny, gdyż wykonano go z makulatury powstającej z wycinanych drzew. Tworząc jego model w jednym z poprzednich projektów, chcieliśmy przywrócić mu jego dawną postać.
Uczestnicy częstowali się podczas zajęć owocami pochodzącymi z drzew z naszych ogrodów, jabłkami, śliwkami, gruszkami. Mali twórcy zabrali ze sobą do domu wszystkie wykonane przez siebie prace.
Będziemy mile wspominać współpracę z dyrekcją i personelem tej pięknie położonej i gościnnej szkoły.
Mamy nadzieję, że wrócimy tu na kolejne warsztaty już w roku szkolnym.